Hejka kochani, dzisiaj filmik z serii Dary Natury. Już dawno takiego filmiku u mnie nie było na kanale, ale jest. <laughs> I dzisiaj w roli głównej wystąpi u mnie awokado. Jezu, awokado, słuchajcie, to jest po prostu kopalnia najlepszych składników aktywnych dla naszej skóry. Aktywnych, odżywczych, no wszystko co tylko chcecie, to awokado Wam robi. <laughs> I tak jak zawsze w tych filmikach najpierw Wam opowiem o dobroczynnych właściwościach właśnie na przykład awokado, tak jak dzisiaj, a później pokażę Wam już po kolei zabiegi z wykorzystaniem, domowe zabiegi z wykorzystaniem właśnie awokado. W ogóle trzeba przyznać, że awokado możecie całe wykorzystać. Chodzi mi o skórkę, o miąższ i o pestkę, bo wszystkie te trzy rzeczy mają bardzo dobre właściwości dla naszej skóry, włosów, paznokci, rzęs. Awokado ma w sobie witaminę młodości, można, taka jest przynajmniej nazywana, grupa witamin A, D i E. Zawiera 20 niezbędnych kwasów tłuszczowych, beta-karoten, lecytynę i potas. Wszystkie te substancje właśnie pozwalają skórze się bardzo szybko regenerować i odmładzać. Olej z awokado ułatwia regenerację komórek i pozwala na szybszą produkcję kolagenu. Czyli awokado i olej z awokado jest idealny dla naszej skóry, żeby ją odmłodzić i pobudzić do działania. Dzięki sterydom roślinnym awokado pozwala na takie lepsze nawilżenie skóry, zmiękcza skórę, zatem bardzo dobrze dzięki temu właśnie nawilża ją. Czyli awokado idealnie działa nawilżająco na naszą skórę. Bogactwo zdrowych kwasów tłuszczowych pozwala na bardzo dobrą ochronę przeciw złemu promieniowaniu UV. Czyli jedzmy i <laughs> kładźmy sobie na twarz awokado jak najwięcej. Awokado też ma bardzo dobre właściwości antybakteryjne, czyli jest idealne też dla skóry właśnie takiej z tendencją do podrażnień alergicznej, bo idealnie łagodzi naszą skórę. Awokado to też źródło witaminy H, czyli biotyny, dzięki czemu nasza skóra właśnie jest idealnie piękna, tak samo włosy i paznokcie. Nie wiem, czy wiecie, ale awokado idealnie działa przeciwbólowo.
I na przykład jeżeli boli Was głowa, to będzie bardzo dobrze działał przeciwbólowo, dlatego że zawiera w sobie kwas salicylowy, jak wiadomo, jest takim naturalnym składnikiem przeciwbólowym. <laughs> Zawiera również magnez i wapń, dzięki czemu działa też bardzo dobrze uspokajająco i antystresowo na nas. W awokado, słuchajcie, znajdziemy nawet serotoninę, czyli tak zwany hormon szczęścia. Czyli po awokado będziemy piękne, młode i szczęśliwe. A teraz zapraszam Was, tak jak zawsze, do domowych maseczek i zabiegów z wykorzystaniem właśnie awokado.
Pierwszym zabiegiem będzie peeling do stóp. I tutaj powiem Wam szczerze, że będzie Wam potrzebne całe awokado, czyli wykorzystamy skórkę, pestkę i miąższ. Najpierw, tak jak widzicie, ja już sobie przygotowałam sól morską. Do tego będziecie jeszcze potrzebować mąkę kukurydzianą oraz właśnie miąższ z awokado, pestkę z awokado, którą wcześniej musicie zmielić sobie w młynku do kawy. I teraz mieszamy składniki. Ja właśnie do swojej soli morskiej dodaję mąkę kukurydzianą i powiem Wam szczerze, że ja to wszystko robię na oko, więc to w zależności ile chcecie mieć tego peelingu, tej pasty takiej peelingującej, wszystko musimy razem ze sobą dokładnie wymieszać, połączyć te składniki. Po czym do tego dodajemy właśnie takie, można powiedzieć, wiórki tego awokado, czyli tej pestki zmielonej wcześniej w młynku, miąższ z awokado dodajemy i teraz wszystko będziemy razem ze sobą mieszać, żeby to wszystko się bardzo ładnie połączyło. I taki peeling, taką pastę wcieramy sobie w skórę stóp, po czym spłukujemy letnią wodą, później kontynuujemy masaż przy użyciu właśnie skórki z awokado i olej, który się wydzieli podczas masażu, należy wmasować w skórę. I nie przejmujcie się, jeżeli Wam wystąpi taki zielony odczyn na skórze, to szybko zejdzie. Kolejnym zabiegiem będzie właśnie nawilżający peeling do ciała i tutaj pokazuję Wam, że jeżeli Wam zostaną właśnie te zmielone pestki, to bardzo dobrze jest sobie dodać mleko lub jogurt i taką papkę nakładać na całe ciało i na twarz, peelingując się pod prysznicem. Kolejnym zabiegiem będzie to odżywka z awokado. Jeżeli chcecie właśnie mieć piękne, lśniące włosy, to nic prostszego. Wystarczy miąższ z awokado, do którego dodajemy gęstą śmietanę. Może być to kwaśna śmietana, może być to jogurt, w zależności co tam pod ręką macie. I to wszystko trzeba zmieszać razem i taką papkę przygotowaną wmasujemy we włosy i skórę głowy. Musimy następnie przykryć albo czepkiem, albo takim rozgrzanym ręcznikiem, poczekać 20 minut i spłukać oraz umyć już włosy swoim szamponem. Teraz będziemy robić maseczkę nawilżająco-odżywczą, troszkę taką odmładzającą. I do tej papki wcześniej przygotowanej, w której właśnie robiliśmy odżywkę do włosów, dodajecie tylko miód, kilka kropli cytryny, wszystko razem sobie łączycie, mieszacie i możecie położyć właśnie na twarz, na szyję i na dekolt. Po 20-30 minutach trzeba spłukać letnią wodą i cieszyć się pięknem i blaskiem swojej skóry.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że któreś przepisy Wam się przydadzą. Oczywiście, jak zawsze, piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli następne widzieć dar natury. Czy to ma być warzywo, czy to ma być owoc. Ja oczywiście pamiętam o poprzednich, które mnie prosiliście i będę się starała dla Was nagrywać, bo wiem, że lubicie tą serię filmików. Ok, ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaczki. Pa, pa!